Na Opolszczyźnie większość z ponad dwóch tysięcy pszczelarzy zakończyło drugie, a nawet i trzecie miodobranie. Nie wszyscy zebrali dużo, ale nie brakuje takich, których pasieki, a w nich pracowite pszczoły dały sporo miodu. Henryk Wawer.
To pasieka w Starowicach z ponad pięćdziesięcioletnią tradycją. Jej właścicielem jest Jerzy Duda, prezes Nyskiego Stowarzyszenia Pszczelarzy. W tym tygodniu zakończył trzecie i ostatnie w tym roku miodobranie.
Jestem z, z tego roku bardzo zadowolony, bo udało mi się wziąć miód kwiatowy, bardzo ładny miód kwiatowy. Udało mi się wziąć miód rzepakowy z domieszką akacji i wziąłem miód lipowy, bardzo ładny, czyściutki, ładny jeśli chodzi o kolor, miód, miód lipowy. I powiem jeszcze taką rzecz, że jak pracujemy z pszczołami, jak zmieniamy schematy, prowadzimy zupełnie inną gospodarkę pasieczną, to my mamy, mamy, pożytk, mamy miody.
Także rolnik i pszczelarz Jarosław Stopyra nie narzeka na swoje pszczoły, mimo że w tym roku miodu będzie mniej.
Lipowego miodu nawet w tym roku nadzwyczaj było sporo, więcej niż na przykład w zeszłym roku, gdzie u nas słabo nektarowała lipa, ale w tym roku jestem zadowolony z miodobrania lipowego. Ogólnie pszczoły są zdrowe.
Antoni Ożóg, prezes Wojewódzkiego Związku Pszczelarzy, przekonuje, że mimo wszystko ten rok był udany. Ważne, że jest miód z najlepszych pasiek na Opolszczyźnie.
Pszczelarze uzyskują bardzo wysokie wyniki, jeśli chodzi o gospodarowanie w tych pasiekach. I nie dotyczy to tylko miodu, bo miód jest ważny, ale pszczelarze pozyskują również inne produkty pszczele, jak pyłek, pierzga.
Większość pasiek w regionie zakończyła już miodobranie. W przyszłym tygodniu będzie jeszcze w niektórych miodobranie miodu gryczanego i wcześniej niż zwykle miodu z kwiatu nawłoci.